Witajcie, moi drodzy. I to jest następny filmik na temat niepokoju i na temat, jak ludzie bardzo mają tą y, y, niskie takie, y, jak to powiedzieć, że wcześniej mi dobrze wyszło w tamtym drugim filmiku, w tym filmiku już to słowo zapomniałam oczywiście. Ten adjustment, czyli tą elastyczność na anxiety, czyli na ten niepokój, ok? I jak być bardziej elastycznym, ok? I jak być bardziej yy, spokojnym i jak sobie radzić z tym niepokojem, ok? Teraz, czyli tak, w pierwszym filmiku dowiedzieliśmy się, że trzeba oddychać i trzeba zwrócić uwagę na siebie i trzeba zacząć obserwować siebie i jakie mamy w środku emocje, tak? I teraz następną rzeczą, którą patrzymy, jakie są emocje związane z tym niepokojem i co tam jest za tym niepokojem, ok? Czyli za niepokojem może być tak, yy, małe poczucie własnej wartości, yy, niska samoocena, prawda? Yy, kontrola przeważnie. Chcielibyśmy coś kontrolować czy kogoś kontrolować, ok? Złość, ok? I narcystyczne, narcysystyczne, czyli narcysyzm, narcyzm, narcyzm, czyli kontrola ludzi, zamiast kontrola swojego umysłu, ok? Czyli jeżeli pojawia się niepokój, to my chcielibyśmy, żeby tak było, jak my chcemy. I o to chodzi, że tutaj, w tym momencie mamy pokochać wszystkie te negatywne emocje, które są z tym związane, czyli, czyli wziąć to wszystko na światło dzienne oczywiście, tak? Czyli jestem wdzięczny za małe poczucie własnej wartości, tak? I kocham małe poczucie własnej wartości. I to robimy w kształcie medytacji oczywiście i oddychamy głęboko, tak? Ja teraz tylko Wam mówię regułkę. Nie, nie robię tego z Wami, ok? Później robimy, ja, jest, ja, ja jestem wdzięczny za poczucie małej, włas, małej wartości. Ja jestem wdzięczny za niską samoocenę. Ja jestem wdzięczny za kontrolę. Ja jestem wdzięczny za wszystkie negatywne emocje, które tam się uwidaczniają, które ja widzę, ok? Także jeżeli jesteś w tej sytuacji, to nie wchodź w tą sytuację, tylko stań z boku, idź do swojego pokoju i zobacz po prostu, jakie tam są negatywne emocje, które ty masz to pokochać. Czyli jestem wdzięczny za niską samoocenę i kocham niską samoocenę.
I do tej niskiej samooceny, która też jest świadoma, mówimy znowuż I love you, I'm sorry, że nie byłem wcześniej dla tej niskiej samooceny dla siebie. Proszę, wybacz mi i dziękuję, że jesteś. Tak jak do malutkiego dziecka mówimy to samo wszystko. I następną rzeczą robimy kontrola. Jestem wdzięczny za kontrolę i kocham kontrolę, tak? I do tej kontroli znowuż mówimy I love you, I'm sorry, please forgive me, thank you. I po prostu obserwujemy to, bierzemy na światło dzienne i stajemy się świadomi w tym, co, jakie tam są negatywne emocje w tym wszystkim. Za tym całym niepokojem. Za tym niepokojem stoją jakieś rzeczy, które was wyprowadza-, wyprowadzają z równowagi. A to wyprowadzanie z równowagi to są, jest dlatego, że nie macie uzdrowionych negatywnych emocji. Ja? Z chwilą, gdy uzdrowicie te wszystkie negatywne emocje, czyli je pokochacie, pobędziecie z nimi. To jest energia, słuchajcie, i ona jest w was. Także jak tylko na przykład wy będziecie coś czuć niepokój, to zaraz zwróćcie uwagę, jaka tam jest energia za tym, jakie są negatywne emocje za tym, ok? I nie patrzcie na tego człowieka, że ten człowiek coś tam jest B, tylko to jest w was, a ten człowiek was triggeruje, powiem po angielsku, po polsku, angielsku. Czyli was robi trigger, czyli was zaczepia i wy w tym momencie, on jest waszym takim lustrem, on do was przychodzi i was zaczepia, a wy nie patrzycie, że on wam coś tam robi, nie patrzycie, że on coś wam tam robi, tylko patrzycie, co jest we mnie, że on wzbudza we mnie takie emocje. Jakie to są emocje, ok? I wtedy dokładnie obserwujemy siebie. I czym bardziej tak obserwujemy siebie, tym bardziej my mamy więcej mocy w sobie i tym bardziej jesteśmy powerful. Tacy jesteśmy yy, mocni, mamy dużo mocy w sobie z tego względu, że nic nie jest nas w stanie wyprowadzić z równowagi. Dlaczego? Tylko dlatego, że my kontrolujemy swoje emocje. A jak możemy kontrolować? Najpierw trzeba je wyłożyć na światło dzienne, wystawić na stół, położyć na krzesełku obok i porozmawiać z nimi, z tymi emocjami, bo te emocje są tak samo świadome, na jak dajmy na to z boku człowiek stoi, jest świadomy, tak samo ta emocja negatywna jakakolwiek, czy to będzie złość, czy to będzie mm, małe poczucie własnej wartości, czy to będzie yy, bicie, czy to będzie agresja, to są wszystko negatywne emocje, tak? I to wszystko jest świadome. I to wszystko jest w nas, w naszym układzie nerwowym. Dlatego taka osoba, która się pojawia w naszym życiu, pojawia się po to, żeby nam pokazać, co my mamy w naszym układzie nerwowym, żeby przetransformować na miłość. Żeby to wziąć na światło dzienne i żeby z tym zacząć pracować, ok? I wtedy dopiero jak zaczniemy z tym pracować, zaczniemy z tym yy, kochać te emocje negatywne, ok? Dokładnie tak, jak wam powiedziałam na początku. I być w tych emocjach, poczuć tą anger, poczuć tą złość, poczuć to, że jesteście mało warci. Poczuć, nie bać się tego, że mało warci jesteś. No co? No można być mało wartym, no nie? Dlaczego nie? Przecież to jest też okej, no nie? O to chodzi, żeby być z każdą z tych emocji okej. Zły jesteś, to poczuj tą złość. Poczuj to w sobie, nie wyrzucaj na kogoś. Poczuj to w sobie i bądź friends, bądź przyjacielem z tą złością, okej? Bo ta na przykład złość jest twoim przyjacielem tak naprawdę. Jak wejdziesz głębiej w tą świadomość, to zobaczysz, że ta złość jest potrzebna do tego, że na przykład cię inspiruje później do tego, żebyś był lepszy w czymś tam na przykład, no nie? Także o to chodzi właśnie, żeby to wszystko wyłożyć na światło dzienne, żeby się nie chować, żeby się nie wstydzić. Przepraszam bardzo i wychodzę do następnego pokoju, idę pracować nad sobą, idę pracować nad moją złością, ok? I to jeszcze można powiedzieć w taki śmieszny sposób. Przepraszam Was bardzo, muszę wychodzić do gabinetu uczciwości i tam będę pracować dzisiaj nad moim małym poczuciem własnej wartości, ok? I to jest też ok. Jak ja mam poczucie małej własności, małej wartości, na przykład małe czy duże, whatever, i pracować nad tym, ok? Tak? Także o to chodzi. Wstyd macie? Jestem wdzięczny za mój wstyd i kocham mój wstyd. I do tego wstydu tak samo. I love you. Please forgive me, że nie byłem dla ciebie wcześniej. Ty mój wstydzie w sobie, który mam. Proszę, wybacz mi i dziękuję, że jesteś. I teraz jak wszystkie te emocje negatywne weźmiecie, wszystko to pokochacie w sobie, ok? To ta część was w sobie się zamieni na miłość, ok? I wtedy w tym momencie ten cały niepokój się ginie, to wszystko się transformuje, wszystko na miłość, ok? I ten cały niepokój, że dlatego, żeście zwrócili na niego uwagę, dlatego, żeście zwrócili uwagę na te wszystkie emocje negatywne, które są w środku, ok?
To ten niepokój już nawet, nawet, nawet zniknął. Samo zniknie. Zobaczycie, jak będziecie z tym pracować, bo będziecie pracować nad sobą. I nie pracujecie nad żadnymi ludźmi w koło, tylko nad sobą. I w tym całym jeszcze niepokoju największym z takim, największą rzeczą jest yy, cierpliwość. Czyli jestem wdzięczny za moją yy, niecierpliwość, że nie macie cierpliwości, bo to chodzi cały czas o cierpliwość, że wy na przykład nie jesteście cierpliwi, że ktoś nie łapie szybko, tak jak wy na przykład, ok? I tutaj w tym momencie trzeba się uczyć cierpliwości. I ta cierpliwość w tym momencie też pokochać tą cierpliwość, tak? Cierpliwość jest waszym dużym, największym nauczycielem, tak? Czym bardziej jesteście cierpliwi, tym znowuż jesteście coraz bardziej, macie więcej power w sobie, więcej tej mocy w sobie, no nie? I teraz jak tylko zaczniecie pracować nad tymi negatywnymi emocjami, to ten niepokój tak samo się przetransformowuje i macie już zupełnie, nie macie tego niepokoju i tylko zaczynacie być bardziej spokojni, no nie? I z drugiej strony sobie możecie mówić afirmację jam jest doskonałym spokojem i z jednej strony oczyszczacie, a z drugiej strony programujecie sobie swój umysł na doskonały spokój, doskonałe wszystko, co tam chcecie, no nie? Czyli bardzo ważne w czymkolwiek, cokolwiek będziecie w życiu robić, jakikolwiek biznes, czy to będzie dyskutowanie z różnymi ludźmi i tak dalej, to wszystko będzie zależało od tego, jak wy macie wybalansowane ten, jak macie pokochane te wszystkie negatywne emocje. Od tego będzie każdy jakikolwiek biznes, jakikolwiek relacja z kimkolwiek będzie wyglądała. Wszystko zależy od tego, od waszych y, pokochanych, negatywnych emocji. I jak będziecie widzieć, jak to, na czym to polega, to później jak ktoś do was będzie przychodził, to już będziecie obserwować, czy ten człowiek ma też takie pokochane swoje emocje. Pozdrawiam was, kochani, i do następnego filmiku, dalsza część. Pa, pa!